Yo, siemanko, z tej strony Alan i Mateusz Barczyński. Powie coś. Powie coś do kamery.
Nic nie mówię.
To wypij z tego serwera.
Nie możemy się bić.
Jak ci idzie budowa? Wiesz czego? Widzą, na razie nie będziemy mówić, co to będzie. Jak idzie budowa? Dobra, ja idę podkładać do pieca. Szybciej się dostanę. Koło twojego domu weszłem. Yy, przynieś trochę yy, je, rzeczy, bo ja nie mam yy, też paliwa.
No to już kopię. Drewno.
O, tu się już skończyło pierwsze. Dobra, się widzowie, troszkę. Yy, troszkę się widzowie przesunę, bo tutaj nic prawie że nie widać.
Przyniosę ci trochę drewna, przerobisz to, nie?
Ja już, ja też mam trochę.
Ej, i od razu mi dasz kamień, nie? Bo już nie mam prawie.
To sobie weźmiesz. O, oby jednego widzowie emeraldzika. Ale musisz poczekać, bo jeszcze będzie troszkę.
No ok, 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 ja ci tylko drzewo. Masz?
Czekasz na dostawę drewna? I znaczy kobla?
Nie, no ja idę, nie?
Ale dużo będzie. Jest dużo bardzo.
Dobra, masz tam drzewo ci dałem.
Wiem, widzę. O, i kolejne.
Ale jak dobrze pójdzie, nie?
No.
To dwa dni mam z. A to jest dwa dni pełnej roboty, nie?
Czyli bo nie musimy cały czas robić.
No.
Ale będzie nam pozwalał, nie mów kto będzie. Bo nie chcę chyba widzieć siebie, słyszeć na YouTubie, prawda?
No to.
Hmm. Dobrze, dzisiaj wrzuciliśmy jeden filmik z Fortnite'a, widzowie. Przesyła się na YouTube'a, będziecie mogli dzisiaj zobaczyć. Ja idę pomogę trochę.
Idziesz?
Mhm.
To weź kobla stamtąd sobie. Masz?
Jest coś, się znajdzie.
No to weź.
A widzowie, pokazać wam ile jest kotów, to napiszcie. Ta jedna osoba, kto pierwszy napisze tak, to ja wam pokazuję. W następnym odcinku wam pokażę. Oj, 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 nie widzi mi się nic wcale. Czym ci pomóc?
No, a masz kobla?
No, stak cztery sześćdziesiąt trzy.
No to rób podłogę. Tu gdzie... Tu są takie... A nie! No rób to tak, no rób tak.
Powiedzieć widzom, co tu, po, co tu powstanie?
Nie, jeszcze nie. W kolejnym odcinku się dowiemy.
Widzowie, w kolejnym odcinku się dowiecie, co tu powstanie.
To jutro, nie?
No jutro będziemy kolejny nagrywać. Trzy minuty, będziemy gdzieś dziesięć minut.
Godzinę.
Dopóki Dominik nie zabierze nam. O, widzowie. Takie to życie tu. Wioskę na starcie znaleźliśmy. Prawda?
No.
Odsuń.
No.
To się odsuń. Chcesz wojnę?
Nie, weź się odwal już. Ja tylko Alana, kto pod spodem będzie robił?
Nikt. Wypad.
No ja wypełniam tylko.
Kurde, nie da się ciebie zamknąć.
No.
<laughs> Idź tam do środka.
Alan, ty. Z tobą nie da się nagrywać.
Wypełniaj se. Nie.
Nie, ja już nie potrzebuję.
A kończę ten stak i idę tam.
No. Właśnie mi się też kończy, no to...
A nie ma. Właśnie. Trzeba iść trochę pokopać, bo mało tych staków dostało. Nie starczy nam na cały zamek. Idziemy dzisiaj jeszcze pokopamy.
No! Alana, miałaś nie mówić.
Jak powiedziałem, nie starczy tylko nam.
Nie powiedziałeś sam.
Wyjazd. Mi się właśnie skończyło, ja idę.
To idź. Ja przyjdę później, nie? To tam możesz kopać, nie?
No, a później przyjdziesz do kopania.
Ja mam dużo jeszcze.
Zbiorę ci jagódki.
Komu?
Tobie.
Po co?
Żebym se zjadł, wiesz?
A.
Hmm, patrz, ile jeszcze jest tego.
No to jeszcze trochę mamy, ale to można kopać już, nie? <clears throat>
Tu się już zakończy.
Prawie skończyłem.
No to zaraz będziesz miał, możesz do mnie przyjść. Bo trochę się znajdzie.
No i tak już. Tam osiem drewna ci dam, nie?
Wiem.
Musisz sobie przerobić. Dużo masz?
Znajdzie się tam stak ilość.
Poczekaj, ja ci trochę szybko tu pokopię, ok?
Aha. Skop mi tam stak.
No właśnie kopię jeden cały pasek. Taki, widzisz, taki, nie? Co będę przychodził, to jeden pasek ci będę kopał, nie?
Czyli cały stak.
Mm. Ile mam? Dwa paski. Jak będę przechodził, to takie dwa paski będę robił, nie?
Ale w innej części, bo ja tu będę robił się też.
No to wiem, no to... A wiesz, ile mam? czterdzieści dziewięć. Chcesz?
Nie, wrzuć do skrzynki.
Ok.
I sobie odbierz. Nie możesz odebrać, dopóki nie wykopiesz. Taki jeden pasek cały czas.
Ja już mam.
A mi się będzie zbierać.